Czy pan by chciał stanąć w obliczu prokuratora w jakiejkolwiek sprawie bez pełnomocnika prawnego?
Ale właśnie to powiedziałem.
Chyba nie, prawda?
Dlatego to powiedziałem. Nie wydaje mi się to uzasadnione, żeby w sytuacji, kiedy nie ma do czynienia z przesłuchaniem 1 do 1. To znaczy, że prokurator jest z przesłuchiwanym, a w tym przypadku mieliśmy przesłuchiwanych kilkoro. Przepraszam, tych, którzy przesłuchiwali, kilkoro, żeby nie było tam pełnomocnika, bo skoro zostali dopuszczeni do przesłuchania inne osoby z tego postępowania stanowiące stronę, to moim zdaniem jako człowieka, bo też traktuję tą sprawę po ludzku, mógł tam być pełnomocnik. I to wydaje mi się coś, co warto, żeby wybrzmiało. To znaczy...
W dwóch sprawach się z panem zgadzam, to znaczy absolutnie skandaliczne jest wiązanie śmierci 3 dni później na skutek rozległego zawału pani Barbary Skrzypek z tym przesłuchaniem i to jest polityczna obłuda i skandal, tu się z panem zgadzam, ale naprawdę wydaje mi się, że dla wszystkich byłoby lepiej, gdyby to śledztwo prowadziła inna osoba, bo za chwilę, bo to tak jakby potem, jeśli będzie w ogóle akt oskarżenia, to tak jak gdyby orzekał pan, nie wiem, sędzia Igor Tuleja na przykład w tej sprawie.
Tak, tylko że widzi pan, musiałaby być jak za czasów PiSu w tej sprawie kontrola polityczna. To znaczy musiałby pan rozmawiać z politykiem takim jak ja, który musiałby mieć wiedzę na ten temat. Albo z innymi politykami, którzy powinni mieć wiedzę i analizować kogo i którego prokuratora do czego wysłać.